Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak wygląda kosteczka czterdzieści pięć na czterdzieści pięć na pięćdziesiąt po sześciu dniach. Wychodzi na to, że wszystkie roślinki się zaadoptowały prawidłowo. Tak jak tutaj możemy zobaczyć, po prawej i po lewej stronie pojawiły się już nowe pędy, zaczerwieniają się tak jak, tak jak to powinno wyglądać. No i ogólnie roślin jest mniej więcej trzy razy tyle niż było po posadzeniu. Nawet trawka z ponikła maleńkiego jest zielona, nie żółknie, wszystko jest w porządku. A o czym będzie dzisiejszy filmik? No dzisiejszy filmik chciałem poruszyć taki temat, może trochę straszny, tak zwanego bezglonowego startu akwarium. Jest to dość trudny temat, ponieważ jak wiadomo każdy zbiornik jest inny i tak naprawdę wszystko zależy od umiejętności, które posiadamy. Ja sam ogólnie swoją wiedzę zdobywałem tutaj na, na kanałach akwarystycznych, na przykład takiego kogoś jak Mokre Łapska, Tramadol i Hydrochlor, Węga, Aquapsychol, Akwarium pięćdziesiąt trzy. Są to ludzie, których polecam, polecam ich filmy, w szczególności dla tak zwanych młodych akwarystów, znaczy nie w sensie młodych, że mają mało lat, tylko że nie mają doświadczenia w tym, co, co w zbiorniku chcą zrobić. Można zajrzeć na mój kanał na sam początek, jak wyglądało moje pierwsze akwarium. Tak szczerze mówiąc, to jak ostatnio tam zaglądałem, to, to sam się z siebie śmiałem, jak, no jak to akwarium wyglądało. Potem dopiero po pewnym czasie stwierdziłem, że coś trzeba z tym zrobić i no i na dzień dzisiejszy tak to wygląda. Bezglonowy start. Marzenie każdego młodego akwarysty. Co zrobić, by taki start uzyskać? Przede wszystkim pierwsza taka podstawowa zasada to jest cierpliwość. Niestety młodzi akwaryści mają z tym problem. Wkładanie rąk co chwilę do akwarium, przesadzanie roślin, dosadzanie roślin świeżych. Tam powiedzmy, nie wiem, dostałem od znajomego, akwarium ma cztery dni, a to wsadzę, bo przecież się nic nie stanie. No niestety każdy ruch podłożem, w szczególności jeżeli podłoże jest bogate w jakieś substancje odżywcze, kończy się źle. Tak samo zmiany parametry wody, jeżeli chodzi o, o gwałtowne zmiany, no wiadomo, że tam lejemy nawozy, podajemy dwutlenek węgla, więc roślinki rosną. Natomiast co się dzieje, kiedy taki młody akwarysta zakupi testy i się okazuje, że czegoś ma za dużo, czegoś ma za mało.
No co robi? Bierze nawozy i zaczyna lać. Próbuje uzupełnić yy, nawozy do takich w widełkach tak zwanych yy, dziesięć jeden dziesięć albo dziesięć jeden piętnaście, yy, azot, fosfor, potas. Yy, no i zaczyna się robić problem, ponieważ yy, wszystkie działania gwałtowne, które robimy w zbiorniku, zawsze kończą się źle, w szczególności jeżeli zbiornik jest młody. Taki zbiornik, który ma już powiedzmy, nie wiem, tam pół roku, osiem miesięcy, jest to już zbiornik na tyle mocno ustabilizowany, że takie rzeczy nie mają miejsca. Albo bardzo trudno zepsuć całą florę i faunę w zbiorniku, no chyba że naprawdę coś przesadzimy, typu, nie wiem, nie przypilnujemy tego, żeby dolewać nawozów, bo tak naprawdę najczęściej, yy, najczęstsze glony, które pojawiają się u nas w zbiornikach, są to zielenice punktowe i nitki. Nitki wszelakiej maści, od tych króciutkich takich, które specjalnie na pierwszy rzut oka nie rzucają się w oczy, po te długie takie nitki, które potrafią zajmować cały zbiornik i no nie, nie, nie kolorowo to wygląda. Najczęstszym powodem powstawania takich nitek, tak jak już zauważyłem po problemach w zbiorniku na pracowni, jest to nie nadmiar substancji odżywczych, a ich niedobory, w szczególności niedobory jednego ze składników, jakim jest azot. Tak samo oczywiście i potas. To są dwa podstawowe składniki, bez których tak naprawdę rośliny nie, nie potrafią się obyć, w szczególności jeżeli podajemy dwutlenek węgla. Ten zbiornik postawiony jest na ziemi ogrodowej. Na dzień dzisiejszy nie dolewałem nawozów wcale. No jest dużo prawd i mitów na temat tego, jak prowadzić taki zbiornik na ziemi ogrodowej. Ja na przykład polegam na obserwacji zbiornika. Minęło sześć dni, roślinki wystar- wystartowały gwałtownie i co ja mogę na ten temat powiedzieć? Na dzień dzisiejszy zupełnie nic, dlatego że roślinki były wyciągnięte z żelu. Wszystkie roślinki są roślinkami in vitro. One mają w sobie jakieś tam nawozy, bo rośliny magazynują nawozy na zapas i tak naprawdę dopiero za jakiś tydzień będę widział, czy, czy w zbiorniku jest wszystko w porządku, czy nie. Co do testów, testów nie robiłem. Nie robiłem tego z, z prostego powodu. Jest to ta sama ziemia, którą miałem w ośmiolitrowej kostce, mam zresztą do dzisiaj. Uważam, że to jest niepotrzebne. Żwir, który użyłem, jest to bazalt, taki prawie piasek. Na tyle mocno zasłania tą ziemię, że nie boję się o gwałtowne przedostawanie się ziemi do, do słupa wody, jak i substancji odżywczych, natomiast na tyle wystarcza to, że w wodzie na pewno te nawozy są i na pewno ich nie zabraknie. Mogą być tak zwane limitowane nawozy, ponieważ na dzień dzisiejszy została zmieniona lampka, którą oczywiście pod koniec filmu pokażę. I No rośnie to, rośnie fajnie, wybarwiają się roślinki, te, które mają być czerwone, wychodzi na to, że będą, te, które mają być zielone, mają w tej chwili taką soczystą, fajną zieleń. Co dalej, jeżeli chodzi o ten start bezglonowy? Oczywiście ja też tutaj nie mogę powiedzieć, że w tym zbiorniku nic się zupełnie nie dzieje. Nie wiem, czy to widać na filmie. Wystarczy spojrzeć na prawą szybę, prawy bok akwarium, na samym dole, przy samej ziemi. Pojawiła się lekka okrzemka. Tak samo okrzemkę widać też troszeczkę na dragonie, tutaj w szczególności na tej skale po prawej stronie z tyłu, co jest tutaj z tyłu za, w akwarium. Tam też miejscami ta okrzemka występuje. Czy będę podejmował jakieś działania w tym kroku? Nie, zupełnie nie. Jest to świeży zbiornik. Jedyne, co tutaj jest starego, to filtr, który pracował w, kost-, w moim krewetkarium sześćdziesiąt na trzydzieści na trzydzieści. Myślę, że to na tyle wystarcza, że, że powinno samo wszystko ustąpić, samo wszystko zniknąć. Szyb jeszcze nie czyściłem w zbiorniku, przecierałem tylko troszeczkę górę od tego, że paruje woda i zbiera się taki osad u góry. Natomiast po dwóch dniach znowu jest lekko białe. Czego tutaj można się jeszcze spodziewać w tym akwarium? No, jeżeli wszystko będzie dobrze i nawozy w wodzie względem dwutlenku węgla i światła będą na wystarczającym poziomie, to wszystko powinno przebiegać tak, jak przebiegać powinno. Nie powinno być jakichś większych problemów, nitek raczej się nie spodziewam. Mam nadzieję, że dzięki temu, że roślinki wystartowały, jest ich tak dużo, nie będzie tutaj jakichś specjalnych kłopotów. Drugim takim podstawowym czynnikiem, jeżeli chodzi o bezglonowy start, to jest oczywiście obsadzenie zbiornika roślinami. Większość ludzi twierdzi, że powinno się na start kupować rośliny tak zwane szybko rosnące, takie, żeby jak największą ilość tej masy zielonej zdobyć w jak najkrótszym czasie. Zgadza się, to jest prawda, ale tylko i wyłącznie w zbiornikach, przy którym na starcie mamy bardzo mało roślin. To też jest taki drugi podstawowy błąd, który, który, który popełniają młodzi akwaryści. Gdzieś tam od kogoś dostaną kawałek roślinki, kupią ze trzy roślinki w koszyczku na stupięćdziesięciolitrowy zbiornik i zaczynają świecić takim światłem rzędu zero przecinek siedem wata na litr, jeden wat na litr. No i co się wtedy dzieje? No wiadomo, zbiornik pusty, tam gdzie są tylko skały, żwir i, i kilka roślin, nie będzie funkcjonował prawidłowo. Żeby to wszystko działało jak należy, musi być zachowana jakaś równowaga biologiczna. Ja już jakiś czas temu odkryłem, że wystarczy obsadzić zbiornik na start, tak na sam początek. Dno zbiornika powinno być obsadzone jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Jeżeli to zrobimy, raczej na dziewięćdziesiąt procent, jeżeli zachowamy ten podstawowy pierwszy parametr, czyli damy zbiornikowi święty spokój, powinno się to obyć bez jakichś większych problemów. Kiedy zacząć nawozić? Powiem szczerze, że nie ma skutecznej metody na to, kiedy zacząć nawozić. Powinno się obserwować zbiornik, patrzeć, co w zbiorniku się dzieje i przede wszystkim no, zwrócić uwagę na to, czy rośliny na przykład nie krzywią się, nie mają jakichś dziwnych zachowań typu gwałtowny start, potem raptem gwałtowne zatrzymanie wzrostu. Jeżeli coś takiego w zbiorniku się zdarzy, należy no, zbadać te parametry testami i, no, i uzupełnić braki nawozowe. Jaką metodę ja na start polecam, jeżeli chodzi o nawożenie? Myślę, że dla wszystkich młodych akwarystów polecam zakupienie nawet najtańszych nawozów, ale raczej takich kompletnych, czyli mikro i makroelementowych. Radzę się stosować do opisów, które są na butelkach. Ja wiem, że jeden klik na sto litrów wody to tak, no różnie to bywa. Jeden powie, że wystarczy, drugi powie, że nie. Trzeba obserwować. Myślę, że nawozy, które kupimy na przykład firmy, nie wiem, Blue Line, bo ja na przykład tą firmę bardzo lubię, nawozy są bardzo tanie i, no i działają. A na dodatek są wykonane z soli, które nie są drogie, dzięki temu no możemy takie pudełko nawozów kupić, powiedzmy, nie wiem, pół litra za piętnaście złotych. Wystarczy. Potem po pewnym czasie, jeżeli nabierzemy już jakiegoś tak zwanego sznytu w tym, co robimy, yy, nauczymy się, czego w zbiorniku brakuje, czego nie. Możemy zacząć ręcznie dawkować nawozy typu azot, potas, fosfor, yy, pojedynczo. Ja na przykład w pojedyncze dozowanie mikro się nigdy nie będę bawił, natomiast używam oczywiście gotowego zestawu mikro, który też jest, też można kupić w firmie Blue Line i, i całkiem przyzwoicie to działa. Przenaważanie zbiornika. Warto, nie warto? No, ja uważam, że braki w nawozach są gorsze niż nadmiary, co już się przekonałem na trzech swoich zbiornikach. Przy brakach możemy bardzo szybko doprowadzić do katastrofy, jeżeli, nie wiem, tak jak zbiornik na pracowni, jestem tam od poniedziałku do piątku, sobota, niedziela, tam nic się nie dzieje i wyobraźcie sobie, że przez te dwa dni w zbiorniku mogą dziać się cuda. Czym to jest spowodowane? Może być nawet tak, że w poniedziałek w akwarium były jeszcze nawozy, natomiast wtorek zaczęły się niedobory, środa, czwartek, piątek. Nikt specjalnie nie zwrócił na to uwagi, wlewałem nawozy tak jak teoretycznie miało być, natomiast tych nawozów było zdecydowanie za mało, jeżeli chodzi o ilość masy roślinnej, która w tym zbiorniku była.
I co się dzieje w weekend? W weekend przestaję dozować nawozy w ogóle. Następne dozowanie nawozów dopiero jest w poniedziałek. I przez te dwa dni, w momencie kiedy jeszcze za oknem zaczyna świecić słońce, yy, zaczyna się wymia- gwałtowna wymiana gazowy, gazowa roślin, gwałtowny wzrost roślin. Rośliny są puste, bo wyczerpały wszystkie swoje zapasy. No i stają. W momencie kiedy stają, glony, glony to jest moment. dwadzieścia cztery godziny do maks czterdzieści osiem będziemy mieli zagloniony cały zbiornik, jeżeli były jakieś niedobory. Tak naprawdę wystarczy, że w wodzie jest cokolwiek i, i glony sobie poradzą, natomiast rośliny będą wołały o pomoc. No nie mam jakiegoś specjalnego doświadczenia, jak to wszystko działa, jak to wszystko y, powinno wyglądać. No, zbiornik obsadziłem teoretycznie, zgodnie z opisami w internecie, y, jednymi z trudniejszych roślin w uprawie. Y, co mogę powiedzieć na dzień dzisiejszy? Jest dobrze. Każda roślinka się przyjęła. Jedno, co mogę zaobserwować, tutaj po prawej i po lewej stronie, te takie roślinki, które się czerwienią, jest wszystko ok, one rosną. Te tutaj z tyłu, to pewnie pamiętacie, nie było ich widać za tych skał, w tej chwili już no, są tak w połowie drogi do, do góry skał. Będzie dobrze, ja mam nadzieję, że będzie to fajnie wyglądać i, i fajnie rosło. Natomiast, tak jak obiecałem gdzieś tam na początku rozmowy, pokażę Wam teraz, co ciekawego będę miał w ofercie i to już tak naprawdę niedługo. Jest to lampka, którą dopiero co udało mi się sklecić. Jest to faza testów. Jest to lampka Aurora w wersji Pro. Oczywiście standardowo, nieśmiertelnie, centymetr grubości, nie więcej. Czym lampka się różni od podstawowego modelu? Przede wszystkim są użyte diody z pełnym spektrum dla roślin. No nie umiem tego wytłumaczyć. Jest tutaj pełne widmo od mniej więcej U V przez całe widmo czerwonego światła w pojedynczej diodzie. Są to diody tak zwane luminoforowe. No, ktoś tam sobie wpadł na pomysł, że, że można coś takiego zrobić i całkiem fajnie będzie to działało. Czym będzie się różniła wersja Pro od wersji podstawowej? Przede wszystkim będzie się różniła, nie wiem, czy to będzie widać na filmie, no nie specjalnie. No jest pilot do sterowania yy, ow, ow, ową lampą, yy, trzykanałowy. Jest to pilot, można powiedzieć, od sterowania tak zwanego R G B. Yy, może pokażę, jak to, jak to działa. Możemy po kolei, zaczynając od koloru czerwonego. Jest to właśnie te widmo dla roślin. Możemy włączyć sobie pojedynczo dodatkowo Białe, jak i drugie białe, które jest tutaj z boku. Oczywiście w pilocie są też, jest też sześć miejsc, w którym możemy zaprogramować swoje własne, yy, można powiedzieć, takie ulubione zestawy oświetleń. Na przykład ja mam pod kanałem pierwszym tak zwane oświetlenie nocne. Yy, cała lampa wtedy ciągnie jakieś trzy waty i, i całkiem przyzwoicie to funkcjonuje. Yy, pod zestawem numer dwa mam samo widmo roślinne, pod zestawem numer trzy mam pierwszy, pierwsze pasmo białego światła, pod czwórką drugie, pod piątką mam same białe, pod zestawem numer sześć mam full. Natomiast każda, każda z diod, z tych, tych, tych pasm diodowych jest w pełni sterowalna. Tak jak widzicie, na szczęście widać to dość dobrze na filmie. Możemy sobie sterować tak naprawdę dowolnie tym, co chcemy, żeby w lampie się działo. Tak jak tutaj widzicie, teraz przyciemniam i rozjaśniam różne diody. Działa to całkiem przyzwoicie. Teraz możemy sobie przyciemnić trochę widmo dla roślin. Proszę bardzo. Manewrując tymi kolorami, jesteśmy w stanie dobrać sobie odpowiednią rzecz, odpowiednie widmo, tak jak nam się podoba dla oka. Następnie wystarczy zapisać to pod odpowiednim kanałem i taki zestaw już mamy. Mamy też wstępnie jakieś zapisane, to już przez producenta sterownika, jakieś tam kanały. To jest na przykład pełne widmo dla roślin plus kolor biały. Biały jest trochę przytłumiony, dzięki temu w akwarium jest tak fajne, fajne takie ciepłe światło. No, jest tutaj trochę tych pamięci, można z tego oczywiście korzystać. Co do cen, no jeszcze troszeczkę, jeszcze musicie poczekać. Lampki pojawią się już niebawem. Od czego zaczniemy? Przede wszystkim zaczniemy od tych podstawowych, najbardziej popularnych modeli. Od wersji trzydziestki. Tutaj jest akurat wersja czterdzieści pięć centymetrów, akurat centralnie na mój zbiornik, natomiast takiej wersji nie będzie nigdy, będzie wersja trzydzieści, czterdzieści, sześćdziesiąt i osiemdziesiąt. Modele większe będą tylko i wyłącznie na konkretne zamówienie. Tutaj nie wiem, jak to zrobić, ponieważ jeden sterownik ma moc około osiemdziesięciu watów, lampa jest podwójna, przez to osiemdziesiąt watów jest dość łatwo zrobić. Tam osiemdziesiątka podejrzewam, że będzie już na sześćdziesięciu centymetrach. To już jest mocna lampa, naprawdę mocna. Ilość też pasma dla roślin będzie taka trochę przesadzona. Właśnie specjalnie po to, żeby każdy mógł sobie dobrać ilość światła, która go interesuje. Natomiast kiedy to nastąpi? No, na pewno nastąpi to przed, przed świętami. Chcę lampki wprowadzić na rynek centralnie przed świętami, żeby to No wiadomo, może ktoś komuś chce na prezent sprezentować i tak dalej. Co do reszty rodzajów lampek, które będą, no jest cały czas ta lampka w próbówce, która nie ma nazwy. Na dzień dzisiejszy zatrzymało się na Penetratorze dwa tysiące piętnaście. No, nazwa fajna. Nie wiem, co na to rodzice małych dzieci, którzy przychodzą, kupują pierwsze akwarium. Eee, tak jak mówię, pomóżcie w nazwie, dlatego że ja mam głowę zawaloną troszeczkę czym innym, spodziewam się potomka i w tej chwili o tym myślę i z wymyślaniem nazw mam kłopot. Dobra, rozgadałem się trochę. Film ma już prawie dwadzieścia minut. Pewnie, że Wam się nie chce mnie słuchać. A więc tak ten zbiornik sobie wygląda na dzień dzisiejszy. Jest to dzień szósty, szósta doba. Ja w takim razie żegnam się z Wami i, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Obiecuję, że od dnia dzisiejszego postaram się wrzucać filmy częściej, tak żeby przynajmniej był update raz w tygodniu, żeby, no żeby było po prostu co oglądać. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich serdecznie i no i do następnego filmu. Cześć!